Hrabia Aleksander Fredro. Przyszłość. Listek zielony wicher zerwie, rzuci, a uwiędły śnieg pokryje. Serce zamilknie, do nicości wróci serce, co tak mocno bije. Na przyszłą wiosnę któż się pytać będzie, gdzie też listkiem wiatr pogonił? Ach, i nie wspomni, gdy w cieniu usiędzie, że był listek, co chłód ronił. Któż wiedzieć będzie, gdy sto lat przepłynie, o mem życiu, o mym zgonie? Wspomnienie błahe jak echo przeminie, co raz jękło w dzikiej stronie. Nie będzie ścieżki do mojej mogiły, po cóż ścieżki między głogi? Tam się wabiące kwiaty nie zrodziły, tam nie błyszczy pomnik drogi. Krocie pokoleń jedno drugie zmienia, tych, co z świata już zerwane, wkrótce nie pomną nowe pokolenia i znów będą zapomniane. I cóż byt znikły w pamięci wytłoczy? Cóż go umknie z czasów koła? Cóż w czarnym prądzie, co się w wieczność tłoczy, moje imię wstrzymać zdoła? Ach, ty, ty ogniu, co cię strzegą święcie, co duch wieszczy we mnie wzniecił, ty twym płomieniem w przyszłości odmęcie nad mym grobem będziesz świecił. O matko moja, bracia, towarzysze, wam nad grobem nikt nie nuci, mgła go zalega, wiatr ostry kołysze i nikt różdżki wam nie rzuci. Pomnik w gruzach, zapomniane dzieje, a ja dziki mięty szałem, iskrą gasnącą, co zaledwie tleje, wieczną sławę zdobyć chciałem. I któż niestety powtórzy me pienia? Któż w dwa wieki je zrozumi? Mowę niosącą najdroższe wspomnienia nowy jakiś gwar przytłumi. Któż zwiędłym różdżkom świętość wieńca nada, kiedy ciebie, matko, nima? Któż się poszczyci, że wieniec posiada, gdy nie z twoich rąk otrzyma? Upadaj, listku, śnieg w całun zawieje, wiosna ciebie nie rozwinie. Serce straciło wiarę i nadzieję, bez odgłosu serce zginie.